Pomywam naczynia. Więc nie wiem, może wyjdziesz za mnie, czy... Cześć, jestem Mikołaj i mam dla was dobrą odpowiedź. Bo pytacie mnie, jak zwyciężyć grzech. Bardzo prosto. Odpowiem na to pytanie w 5 punktach. Po pierwsze, żeby zwyciężyć grzech, oczywiście trzeba zwalczyć pokusę. Jak zwalczyć pokusę? Zwalczaj pokusy tak, jak zwalczał je Jezus. Tyle ludzie mówią o tym, że chcą naśladować Jezusa, a jak przychodzi co do czego, to jakoś nie bardzo wiedzą, co Jezus robił, więc go nie bardzo naśladują. <laughs> Więc jeśli przychodzi do ciebie pokusa, to reaguj na nią dokładnie tak, jak Jezus Chrystus. Jeśli przeczytasz sobie ten fragment, gdzie Jezus jest kuszony przez diabła i jak odpowiada na te pokusy, to zobaczysz, że Jezus posługuje się fragmentami z Pisma Świętego. Bardzo ciekawe. Wiecie, w ogóle jest taka moda na nazywanie różańca karabinem, bo podobno <laughs> ojciec Pio, jak szedł na modlitwę różańcową, to mówił: idę strzelać do <laughs> szatana. Wiecie, tak naprawdę, jakby dokładnie rzecz biorąc, modlitwę raczej bym przyporządkował do innego elementu oręża, czyli do tarczy, ponieważ tarcza, modlitwa jakby jest domeną wiary. Modlitwa wypływa z wiary, daje jeszcze więcej wiary, więc to jest jakoś, to jest taka tarcza. Modlitwa to jest tarcza i tak raczej działa. Bronią taką do ranienia wroga, takim mieczem albo takim karabinem jest Słowo Boże. Oczywiście według Pisma Świętego. Dlaczego mówiłem o tej tarczy i o tym mieczu mówię? Bo w liście do Efezjan opisana jest cała zbroja Boża, którą powinniśmy nosić. I teraz mieczem jest Słowo Boże, a tarczą jest modlitwa. Więc jeśli chcesz się ochronić przed szatanem, to się dużo módl. Natomiast jeśli chcesz go ranić, tak żeby już nie chciał wracać, to używaj fragmentów Pisma Świętego. Proste jak drut. <laughs> Ale czy możesz sobie wybrać byle jaki fragment Pisma Świętego? Oczywiście nie, bo mógłbyś powtarzać w kółko na przykład, to jest ulubiony fragment ludzi, jak to było? Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. <laughs> I co, jakbyś sobie powtarzał ten fragment w kółko, to to by było jakieś nawalanie mieczem w łeb szatana? Nie, absolutnie. Dlaczego? Ponieważ główna siła słowa jest w treści. Na tym polega słowo, na tym polega jego istota, jego siła, że ono ma treść. Więc kiedy powtarzasz byle jaki fragment, to tak naprawdę nie używasz jego treści. No bo treść powinna odpowiadać sytuacji, w której używasz ten tekst. Więc o co mi chodzi? Po prostu kiedy masz jakąś pokusę, na przykład myśli nieczyste. <laughs> To jest tak częsta pokusa teraz, zwłaszcza u ludzi, którzy do mnie piszą. Kiedy przychodzą do ciebie myśli nieczyste, bierzesz sobie fragment, który mówi o tym, że mamy myśleć o tym tylko, co jest cnotliwe. Więc mówisz, przychodzi kusiciel do ciebie i mówi, pomyśl sobie o tym i o tamtym. A ty mówisz tak, napisane jest, czyli robisz tak samo jak Jezus Chrystus. Mówisz, napisane jest. Myślcie o tym, co cnotliwe, co dobre. Więc i w ogóle to jest, myślę, dobry pomysł. Nie musisz wcale wychodzić jakby z tematu tej myśli. Jeśli myślałeś o jakiejś relacji oblubieńczej <laughs> między mężczyzną a kobietą, to możesz nadal o niej myśleć, ale w cnotliwy sposób.
Więc z jakiegoś brudnego myślenia przejdź do myślenia, a jak ja będę moją żonę traktował, kiedy będę ją miał? A jak ja będę mojego męża traktowała? Jak ja będę się zachowywał, kiedy wrócę z pracy i ją zobaczę? Co będę robił? To będzie cnotliwe, ale jakby nie wyjdziesz z tematu. To jest trochę oszukanie kusiciela w ten sposób. Co ja robię tutaj? To jest trochę oszukanie, to jest dobra strategia, myślę. Nie? Także odpowiadaj na pokusy tak, jak robił to Jezus Chrystus, czyli Słowem Bożym, bo Słowo Boże to jest miecz. Według listu do Hebrajczyków i według listu do Efezjan. Matko jedyna, używaj tego miecza. A może się okazać, że w ogóle tego miecza nie masz, jeśli nie czytasz Pisma Świętego. No to jesteś w ogóle bezbronny. Chyba z samą tarczą tylko. No to co z samą tarczą zrobisz, nie? <laughs> Dobra, ale to był punkt pierwszy. Przechodzimy do punktu drugiego. Jeśli chcesz zwyciężyć z grzechem, to po prostu zbadaj temat. Co znaczy zbadaj temat? Wiecie, taki jest problem z grzechami, że kiedy je popełniamy, to później nie chcemy o nich myśleć. Mamy wyrzuty sumienia i tak dalej, nie chcemy o nich sobie przypominać, nie chcemy o nich myśleć, od razu wyrzucamy to z głowy, nie? Ponieważ taka jest strategia kusiciela, zła kolejność. Najpierw talerze przecież myję. <laughs> Natomiast, żeby zwyciężyć grzech, to warto zastanowić się nad tym grzechem i zastanowić się nad przykazaniem zabraniającym tego grzechu. Dlaczego? Ponieważ diabeł, jeśli przeczytacie sobie pierwszą rozmowę diabła z człowiekiem, czyli węża z Ewą, to zobaczycie, że tam szatan ją przekonuje, właściwie ją można powiedzieć kusi dobrem, czyli ją przekonuje, że to, co ona ma zrobić, czyli zerwać ten owoc, to właściwie jest największa sprawiedliwość. No bo przecież to jest Boga wina i to jest jego nieuczciwość, że on coś przed nią zataił, że on wie Bóg, że staniecie się jak on, więc on coś przed wami ukrył i trzeba teraz to zdobyć. Więc diabeł jakby w pewnym sensie kusi dobrem, czyli zrób coś dobrego. W sensie on nie mówi, nie przychodzi do ciebie, nie mówi zabij go, <laughs> ale mówi jak on mógł, prawda? Jak on mógł ci to zrobić? I najpierw buduje w tobie taki gniew, taką chęć zemsty i tak dalej. To jest tak zwane gotowanie żaby. <laughs> Czyli <laughs> żabę jak wrzucisz do wrzątku, to ona szybko wyskoczy. Natomiast jeśli ją wrzucisz do letniej wody i ją będziesz powoli podgrzewał, to żaba się ugotuje. I taka jest strategia szatana. Dokładnie tak samo on gotuje sobie ludzi. Powolutku, żeby nie wyskoczyli za szybko. Chodzi o to, że grzech często polega na tym, że ty jesteś po prostu przekonany do tego, że jakby, może nie w ogóle, ale w tej konkretnej chwili, że to właściwie jest dobry czyn. Nie grzeszysz. W tej ostatniej sekundzie, kiedy ktoś na przykład jest wredny w stosunku do ciebie, to diabeł ci szepcze na ucho, że jesteś zupełnie usprawiedliwiony, jeśli teraz się odgryziesz.
No jesteś przekonany, że tak rzeczywiście jest. I dopiero potem, kiedy masz jakąś refleksję na ten temat, to wtedy możesz się z tego wydobyć. Kiedy zaczniesz sobie myśleć, nie no to rzeczywiście jest złe i tak nie powinienem robić. Także zbadaj temat grzechu, bo taka jest strategia węża, żeby cię przekonać, że ten grzech to właściwie jest sprawiedliwość. Więc pomyśl sobie, dlaczego Bóg zabrania tego, co jest grzechem. Bóg zawsze zabrania czegoś, ponieważ to jest szkodliwe, więc Bóg zabrania tylko szkodliwych rzeczy, więc zadaj sobie następne pytanie, dlaczego to, co jest grzechem, tym, z którym mam problem, dlaczego to jest szkodliwe? Czy dla mnie, czy dla innych? Co Kościół mówi na ten temat? Bo Kościół zwykle daje takie uzasadnienie. Warto się tym zainteresować. Żeby sobie odpowiedzieć na te pytania, warto sobie przeczytać świadectwa ludzi, którzy wychodzili z takich rzeczy, nie, z jakichś tam grzechów. Takie świadectwa gdzie są? No, widzę często chyba na Deonie wstawiają. Deon.pl. Jest masa takich, zwłaszcza o nieczystości w czasopiśmie Miłujcie się. Znane <laughs> pismo, znane ogólnie i znane także z tego, <laughs> że jest tam masa świadectw. Tylko czy to jest takie dobre? W sensie, wiecie, poczytajcie sobie parę takich świadectw, ale nie za dużo. <laughs> Bo jak ludzie zaczynają opisywać swoje grzeszne życie poprzednie, <laughs> jakby nie warto tego czytać za dużo. Po prostu. To był punkt numer 2, mówiący o tym, jak zwyciężyć grzech. Punkt numer 3 jest taki. Nie poddawaj się. To jakby cytat z mojego poprzedniego filmu. Nie poddawaj się, bo Jakub w swoim liście mówi coś takiego. Bądźcie więc ulegli Bogu, a przeciwstawiajcie się szatanowi, wtedy ucieknie od was. Więc jeśli dostatecznie długo i dostatecznie dobrze będziecie się opierać szatanowi, ale też jeśli będziecie ulegli Bogu, to szatan po prostu od was ucieknie. To brzmi śmiesznie, ale na pewno ma jakieś podstawy nawet naukowe, bo z wieloma grzechami wiąże się uzależnienie od jakiejś substancji w mózgu. Wszystkie nałogi jakichś nawet graczy komputerowych łączą się z tym, że w mózgu podczas grania wydziela się jakaś substancja. I jej się wydziela coraz więcej, jeśli więcej grasz i później już się tak uzależniasz od tej substancji. Jak się można uzależnić od grania? Co to jest granie, że się uzależniasz od tego? Uzależniasz się od jakiejś substancji, która się wydziela w twoim mózgu. <gasps> Straszne. <laughs> Dlatego podobno najlepszy sposób na wygranie z nałogiem grania w gry komputerowe polega na tym, że przez 90 dni, czyli przez 3 miesiące w ogóle nie grasz. W ogóle w nic absolutnie nie grasz. Dlaczego? Ponieważ to jest tak jak odwyk. Działa tak jak odwyk od alkoholu czy od narkotyków. Po prostu odstawiasz tą substancję. Chociaż ona jest naturalna i wydziela się w twoim mózgu. Odstawiasz tą substancję. Przez te 3 miesiące przeżywasz jakieś <laughs> ciężkie pokusy, w sensie, no, nie? Ale potem po 90 dniach już nie masz takiej pokusy, nie chcesz wracać do tego. Więc Jakub mówi, przeciwstawiacie się szatanowi, on w końcu odstąpi od was. I dzisiaj już wiemy, że to chodzi po prostu w niektórych przypadkach o uzależnienie się od niektórych substancji w naszym mózgu. Ciekawe. Drugi fragment, który jest ciekawy, to jest fragment z listu do Hebrajczyków, który brzmi: jeszcze się nie opieraliście do krwi.
Tego nie wymyję. <laughs> Z tym będę miał problem. Może ja się nie opierałem do krwi, żeby to wymyć. W każdym razie autor listu do Hebrajczyków mówi, jeszcze się nie opieraliście do krwi. W walce z grzechem oczywiście. Więc niektórzy chrześcijanie rzeczywiście sobie to jakoś odpuszczają, nie wiadomo z jakich względów. Być może z tobą też jest tak, że wcale aż tak się nie przyłożyłeś do tej walki z grzechem. Więc warto się przyłożyć, warto się nie poddawać. Więc to był punkt trzeci. Z drugiej strony powiem wam o punkcie czwartym pod tytułem właściwie nie przesadzaj w tej walce z grzechem. Nie walcz tyle. W sensie nie skupiaj się na tym. Z jednej strony jeszcze się nie opieraliście do krwi, ale z drugiej strony tak naprawdę walka z grzechem, i to jest ciut moje doświadczenie, ciut innych, w sensie skupianie się na samej walce z grzechem, to jest tak jakby, nie wiem, gasić grilla benzyną. <laughs> Nie? Podejrzewacie, co by się działo w takiej sytuacji. Więc skupiacie się na tym, żeby tego nie robić, żeby tego nie robić, żeby tego nie robić. I jaki jest wynik tego? Jesteście skupieni na tej czynności. Tylko że powtarzacie sobie, żeby tego nie robić, żeby tego nie robić. Bez sensu. <laughs> Zupełnie bez sensu. Jezus w Ewangelii Jana mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ciekawe, że nie powiedział, będziecie walczyć, a ta walka was wyzwoli. Nie, Jezus mówi, że poznanie prawdy nas wyzwoli. Więc być może to ma związek z tym, co mówiłem wcześniej, że szatan kłamie, stara się przekonać ciebie, że ten grzech jest tak naprawdę sprawiedliwością. Kiedy ty w to wierzysz, to stajesz się ofiarą tego fałszu. I co cię z tego fałszu może uratować? Może cię uratować tylko prawda, rozumiesz? Dlatego to jest też trochę odniesienie do punktu pierwszego, żeby walczyć Słowem Bożym. Dlaczego? Bo w nim jest zawarta prawda. Jeśli używasz prawdy zawartej w Słowie Bożym, to jesteś wyzwolony, ponieważ poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jak to się wszystko trzyma kupy. <laughs> Więc nie skupiaj się na walce, tylko skupiaj się na poznaniu prawdy i na poddawaniu się Bogu, bo że tak wrócę do poprzedniego punktu. Pamiętacie, cytowałem Jakuba. Bądźcie więc ulegli Bogu, a przeciwstawiajcie się szatanowi. Co tu jest pierwsze? Przeciwstawiajcie się szatanowi, czy bądźcie ulegli Bogu? Bądźcie ulegli Bogu, więc najpierw skup się na tym, żeby być uległym Bogu, żeby poznać prawdę, żeby według tej prawdy żyć, a szatan sam od ciebie ucieknie. To był punkt czwarty. Teraz przejdźmy do punktu piątego, który brzmi: już jesteś nowym człowiekiem. No jak to? Jak to jestem nowym człowiekiem, kiedy tyle grzeszę, <laughs> właściwie się zachowuję jak poganin, a nie jak człowiek wierzący, więc jak możesz mówić, że jestem nowym człowiekiem? Rzeczywiście, to coś w tym nie gra. <laughs> Przynajmniej dla naszego słabego ludzkiego umysłu. Ale coś w tym jest, jeśli zajrzycie do Pisma Świętego, zwłaszcza Nowego Testamentu, tam jest prezentowane bardzo dziwne podejście do czasu. Właściwie nie ogarniesz tego, o co tam <laughs> chodzi. Kiedy zajrzycie do listu do Hebrajczyków, rozdział 2, tam jest napisane, że Bóg Ojciec wszystko poddał pod stopy swojego Syna, więc mówi, że wszystko poddał. Ale zaraz mówi, no ale jednak widzimy, że nie wszystko jest poddane. No to poddał wszystko, czy nie poddał wszystko?
Trudno powiedzieć. Trochę tak i trochę tak. Ten motyw się przewija wielokrotnie, wielokrotnie we wszystkich listach, w listach świętego Pawła i innych. Że autorzy piszą tam do chrześcijan, jakby wiecie, w tym sensie, wyście byli tymi grzesznikami, ale teraz Pan was przeniósł ze śmierci do życia. Pan nasz Jezus Chrystus. Wy też byliście tacy, no ale teraz jesteście inni. Koronnym, myślę, przykładem tego jest list do Kolosan, rozdział 3, gdzie Paweł tam rzeczywiście mówi, że przecież już zmartwychwstaliście z Chrystusem, czy jakoś tak i tak dalej. Mówi, już porzuciliście grzechy i tak dalej, ale potem im zaczyna wymienić grzechy, które mają porzucić. No to chwila, no to porzucili, czy mają porzucić? Jednocześnie mówi im, że oni już są w Chrystusie zanurzeni i z Nim umarli i z Nim zmartwychwstali, są nowym stworzeniem w Chrystusie, są nowymi ludźmi, a starego z siebie zwlekli, a jednocześnie ich w kółko upomina. No to niech się chłop zdecyduje. Nie wiem, czy to się da jakoś głębiej wyjaśnić, w każdym razie ja nie potrafię, natomiast ty powinieneś mieć takie podejście właśnie. Jakie? No właśnie powiedzieć, kiedy patrzysz na samego siebie i wydaje ci się, że jesteś grzeszny, to mówić: nie, ja jestem cały poddany Chrystusowi. Chociaż widzimy, że obecnie wcale nie jesteś cały poddany Chrystusowi. Rozumiesz? Nawet kiedy masz słaby dzień i upadniesz, to powiedz: dziękuję Ci, Panie, że ja już jestem nowym człowiekiem. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za to, że Ty ciągle pracujesz we mnie. Dzięki Ci, Panie, że każdego dnia jestem coraz lepszy. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Jezu Chryste, że Ty mnie przeniosłeś ze śmierci do życia. Dzięki Ci, Duchu Święty, że mnie odnowiłeś, że mnie uświęciłeś, że mnie przemieniłeś wewnętrznie. Szkoda tej kawy. <laughs> Trzeba ją wypić. I prawdopodobnie to jest właśnie ta prawda, która ma cię wyzwolić. Ta prawda, że już jesteś wyzwolony. Wiecie, kiedy święty Paweł w innym miejscu mówi o doskonałości, to on mówi, no wiecie, ja nie mówię, że ja już to osiągnąłem. A jednak. Czyli jednak nie jesteś doskonały, nie jesteś tam, nie wiem, zupełnie święty czy coś, no ale jednak jesteś już w życiu, jednak jesteś uświęcony. Rozumiesz? Jakby ciężko to ogarnąć, ale po prostu miej taką postawę mówienia: dzięki Ci, Panie, że mnie przemieniłeś. Dzięki Ci, Panie, że już jestem nowym człowiekiem. Przestań się koncentrować na tym grzechu, naprawdę. I powiedz: dzięki Ci, Panie, że mnie to brzydzi, że ja nawet nie chcę o tym myśleć, nawet nie chcę o tym mówić. Nie chcę tego robić. Nie? To też ma duże znaczenie, bo święty Paweł też w jednym miejscu mówi, że to już nie ja tak naprawdę grzeszę, tylko ten grzech we mnie. Co nie oznacza, że nie masz się z tego spowiadać oczywiście. Spowiedź też jest jakąś chwilą prawdy. <laughs> Chwila prawdy, która macie wyzwolić. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Może nie tylko prawdę o Bogu i prawdę o swoim zbawieniu, ale też prawdę o sobie samym.
Rozumiesz? Tak więc to jest dla was zadanie, żeby w pełni zrozumieć to, co tu mówiłem i żeby jakoś tym żyć. Przeczytajcie właśnie ten trzeci rozdział listu świętego Pawła do Kolosan. Przeczytajcie go raz, może sobie przepiszcie, może sobie nagrajcie, cokolwiek zróbcie, może sobie go powieście gdzieś, wydrukujcie, nie mam pojęcia. Ten rozdział, on właśnie świetnie pokazuje właśnie tą prawdę, że niby jesteśmy wolni, niby jesteśmy uwolnieni od grzechu, ale jednak jeszcze nie do końca. Niby jesteśmy uświęceni, niby zwykliśmy z siebie starego człowieka, a jednak jeszcze on się w nas odzywa. Nie jest do końca zniszczony, no właśnie. Więc to była moja odpowiedź na wasze pytanie. Napisz w komentarzu, na jakie pytanie mam odpowiedzieć następnym razem. A ja odpowiem. Może na to z największą ilością lajków, a może nie. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy. Dzisiaj były jajka na kolację. <laughs> Mniam, pójdzie w mięśnie. Białko. And I can't help falling in love with you. And I can't help falling in love with you. Ktoś prosił o Elvisa Presleya, więc <laughs> proszę bardzo. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, pretty woman. Nie wiem, to coś, będziesz to pił? Nie? Hold up.